W starym domu, chylącym się już ku ruinie, w malutkim pokoiku na pięterku, leży na łożu wiekowy dziadzio. Wieki choroby zrobiły swoje, dziadzio już słabiutki i dogorywa pomaleńku. Nagle przeciąg uchylił drzwi kanciapki i przyniósł ze sobą niesamowity, fantastyczny zapach czekoladowych ciasteczek. Dziadek zachrypiał i zakasłał rozpaczliwie, po czym wytoczył się z wyra. Poczołgał się do drzwi, z wysiłkiem przecisnął przez próg i sturlał po schodach. Na dole, kiedy tylko odzyskał przytomność, węsząc i niuchając dookoła, z wysiłkiem skierował się za zapachem w stronę kuchni. Tam, przy wielkim piecu, stała babuleńka i piekła te cudowne ciasteczka. Na kuchennym stole stał półmisek już gotowych, jeszcze ciepłych, dymiących i omaszczonych świeżutką czekoladą. Dziadek, ociekając ślinotokiem, zwolna wspinał się po stołowej nodze. Przystając co chwila, aby złapać oddech, wyczerpany dotarł wreszcie do blatu. Roztrzęsioną ręką już sięgał powolutku po najbliższe ciasteczko. W tym momencie babcia nagle odwróciła się i widząc, co się święci, grzmotnęła dziadka ścierą przez łeb, krzycząc przy tym: nie rusz, to na stypę.